A cold wind tonight when lights are low. The treetops are covered up in snow.
Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Battlefielda jeden. A zanim zaczniemy, bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić do wzięcia udziału w konkursie organizowanym przez Kyca i Łosia, gdzie ja jestem takim super świętym Mikołajem, między innymi, bo jest to konkurs mikołajkowo-świąteczny i możecie w nim wygrać bardzo fajne nagrody, począwszy od Battlefielda jeden, przez podkładkę HyperX, kończąc chociażby na koszulce Battlefielda jeden, czy też na grach typu Farming Simulator siedemnaście, Watch Dogs dwa, Dishonored dwa i tak dalej, i tak dalej. O co w tym wszystkim chodzi? Oczywiście info macie w opisie i teraz na ekranie. Wystarczy, że zaprojektujecie, narysujecie ołówkiem, kredkami, flamastrami, farbami, czymkolwiek swoją ulubioną postać z gry w oprawie mikołajkowej. Tą pracę podpiszecie nickiem bądź też imieniem i nazwiskiem, zrobicie zdjęcie lub też skan i wyślecie ten skan bądź zdjęcie na adres gamingowe mikolaje małpa gmail kropka com. Także serdecznie zapraszam do wzięcia udziału, fajne nagrody, no i pokażcie, że kromeczki też mają zdolności artystyczne. Także moi drodzy, jeśli mamy już kwestię konkursu za sobą, w końcu przechodzimy do sedna materiału, a jego jako tako nie ma, ponieważ to jest w zasadzie jeden z nielicznych ostatnio materiałów, w których mogę od tak sobie po prostu z wami pogadać, a temat jest fajny, wydaje mi się, bo minął, minęło już w zasadzie więcej niż miesiąc od premiery Battlefielda jeden. E, oczywiście parę nowych informacji się pojawiło, dlatego myślę, że warto sobie spojrzeć na tego Battlefielda jeden już z perspektywy tego miesiąca. E, moi drodzy, zaczniemy sobie od informacji na temat premium, bo jest już więcej tego wszystkiego, wiadomo, już zdecydowanie więcej niż było. W każdym razie, jeżeli mamy premkę, to oczywiście będziemy mieli dostęp do szesnastu nowych map do gry online, czyli cztery dodatki, cztery mapki, szesnaście. Tak jak było w Battlefieldzie cztery. Do dwudziestu nowych broni, czyli to też jest fajna opcja. Z tego, co wychodzi z moich matematycznych obliczeń w głowie, na jedno D L C będą przypadać, będzie przypadać pięć pukawek. Czy to będzie wystarczające? Zobaczymy, zaraz sobie o tym powiemy. W każdym razie nowe bronie również będą. czternaście unikalnych nieśmiertelników, które akurat mi nie są do niczego potrzebne tak naprawdę, oraz czternaście pakietów bojowych z wyjątkowymi skórkami na broń. To też nie jest mi konkretnie potrzebne, ale fajnie, że coś takiego jest. Nie ukrywam, że te skórki, te pakiety, to co można odblokować w pakietach bojowych aktualnie mi się podoba. Na pewno zrobię jakiś opening czy tam unboxing. Troszkę z jajem będzie, ale o tym kiedy indziej. No i to co najważniejsze, moi drodzy, będziemy dostawać oczywiście nowe armie, nowe armie w tych dodatkach. W samej premce oczywiście, jeśli macie premkę, będziecie mieli dwutygodniowy dostęp wcześniejszy do tych dodatków. W każdym razie w nadchodzącym D L C Będą udostępnione dwie armie, będzie to armia francuska oraz armia Imperium Rosyjskiego. Do tego będą dodawane nowe operacje i nowe tryby gry. Jako że idzie grudzień, już niedługo dostaniemy wszyscy darmową mapę Upadek Kolosa. Będzie ona dostępna dla wszystkich, dla posiadaczy pakietu Deluxe i przedwczesnej tej wersji przedpremierowej będzie ona tydzień wcześniej, dla wszystkich innych będzie tydzień później. Jeszcze konkretnie nie wiadomo, kiedy to ma być, aczkolwiek będzie to grudzień, także lada moment powinniśmy wiedzieć coś więcej w tym temacie. Niedawno była taka dosyć spora informacja odnośnie tego, że nie będziemy mieli nowego Battlefielda do dwa tysiące osiemnastego roku, co raczej nie powinno być niczym niesamowitym, bo to jest ten dwu-, trzyletni cykl faktycznie wypuszczania nowych B F-ów. W przyszłym roku, w dwa tysiące siedemnastym, E A zapowiedziało, że będzie nowy Battlefront. Jestem ciekaw, jak to się wszystko wyklaruje. W Battlefronta na początku grało mi się dobrze, była to gra fajna, aczkolwiek brak kontentu, brak zawartości w samej grze bardzo, bardzo raził, przez co niestety nie była to moja para kaloszy. Na samym początku gra była dosyć mocno pocięta, później faktycznie te dodatki wszystkie sprawiły, że już samej zawartości w grze jest sporo, no ale co z tego, skoro ludzie przestali grać. Także mam nadzieję, że z Battlefieldem jeden tak nie będzie, o tym za chwilkę. Kolejne, moi drodzy, informacje to to, że E A jakby uparło się na to, aby robić z Battlefielda e-sportową grę. W Battlefieldzie cztery nie do końca się to udało. Był chociażby ten tryb Defuse czy unicestwienie, jakkolwiek by to zwać, ale no nie sprawdziło się to. Nie sprawdziło się to. Oczywiście fani, my jako gracze tworzyliśmy różnego rodzaju ligi, bo coś takiego było chociażby transmitowane wielokrotnie przeze mnie, ale jako takiego wsparcia od strony E A nie było w Battlefieldzie cztery, nie było w Battlefieldzie trzy. Teraz E A powiedziało, że chce coś takiego zrobić, bo są bardzo, bardzo zafascynowani tym, jak to Counter-Strike sobie dobrze radzi i tworzą jakąś część Battlefielda, jakąś odnogę. W każdym razie tytuł Battlefieldowy, który będzie tylko i wyłącznie nastawiony na multiplayer i tylko i wyłącznie nastawiony na e-sport. I to jest dosyć enigmatyczne, za wielu informacji na ten temat nie ma. W każdym razie jestem bardzo ciekaw, jak to wyjdzie, no bo żeby faktycznie gra e-sportowa była popularna i aby odniosła sukces, muszą być spełnione chyba takie dwie, trzy podstawowe rzeczy. Przede wszystkim musi być ona tania. Przede wszystkim musi być dobrze skonstruowany tak zwany skill gap, czyli trzeba, kurde, poświęcić czas, aby faktycznie tego skilla było widać, aby być dobrym w tą grę. No i kolejna kwestia to dobre wymagania sprzętowe, najlepiej niskie wymagania sprzętowe. Nie wiem, czy w przypadku Battlefielda się to sprawdzi. Zobaczymy, jak się cała sytuacja rozwinie. No i moi drodzy, jeszcze jedna informacja, która nas aktualnie jakoś mega nie dotyka, chociaż poniekąd to jest kwestia serwerów. E A otworzyło nowe serwery dla Afryki, dla Bliskiego Wschodu oraz dla Hongkongu.
Może poniekąd nas to również będzie dotyczyło, bo ci ludzie z Afryki, Bliskiego Wschodu i Hongkongu nie będą już grali na serwerach europejskich, bo czasem się tak zdarzało, przez co my będziemy mieli lepsze doświadczenia, jak i oni. W każdym razie warto to na pewno wspomnieć. Także moi drodzy, to jest tyle, jeżeli chodzi o takie ogólne informacje, newsy, to co się pojawiło w trakcie rozgrywki. No i teraz wystarczy chyba przejść już do tego całego miesiąca, który był, który minął i do moich odczuć po tym miesiącu grania. Ja oczywiście wielokrotnie wspominałem o tym, co myślę na temat Battlefielda, chociażby w filmie Czy warto kupić Battlefield jeden, także no, w zasadzie moje zdanie znacie, aczkolwiek po tym miesiącu, po przegraniu sporej ilości godzin, chociaż nie ukrywam, że ten miesiąc był dla mnie taki dosyć intensywny z uwagi na to, że robiłem filmy do siebie, robiłem filmy jeszcze dla E A Polska we współpracy z E A Polska, to na pewno widzieliście, także w zasadzie co dwa dni te filmy były, starałem się, aby to, te publikacje były dosyć często z uwagi na to, że to był nowy tytuł. Dlatego tak naprawdę teraz mogę sobie spojrzeć na to wszystko z pewnej perspektywy i parę rzeczy zdecydowanie mnie martwi. Martwi mnie przede wszystkim bardzo mała ilość broni. Ja wiem, że część z was mówi, że te bronie nie są istotne, że te odblokowania nie są istotne, bo na przykład w Battlefieldzie cztery i tak graliśmy tylko i wyłącznie paroma pukawkami i oczywiście zgodzę się z wami, no ciężko ukryć, że w Battlefieldzie cztery ja na przykład grałem już po odblokowaniu wszystkiego mniejszą liczbą broni. Miałem tam trzy, cztery swoje ulubione, ale jednak wybór był. W Battlefieldzie jeden, słuchajcie, szczerze mówiąc, bardzo mi tego brakuje. Brakuje mi większej liczby pukawek, brakuje mi przede wszystkim jakiegoś sensownego systemu nagradzania gracza, bo u-, wydaje mi się, że medale, te, które możemy zdobywać w Battlefieldzie jeden, nie są zbyt dobrze skonstruowane. W Battlefieldzie cztery bardzo mi się podobało to, że kiedy grałeś medykiem, kiedy grałeś wsparciem, te medale potrafiły wpadać automatycznie, nie musiałeś ich zaznaczać, przez co od razu wiedziałeś, że jeżeli rzucasz non-stop apteczkę i kogoś leczysz, to jesteś dobrym medykiem. Nie musisz wybierać tego medalu, aby faktycznie być dobrym medykiem. Aby ktoś widział, że jesteś dobrym medykiem, wystarczyło po prostu to robić. Dlatego nie wydaje mi się, żeby to było jakoś fajnie zrobione i to też mi wadzi, nie ukrywam. Te medale mi wadzą, wadzi mi mała liczba zawartości momentami w grze, mimo tego, że sama rozgrywka jest bardzo, bardzo przyjemna i bardzo dynamiczna. Tutaj te dwie rzeczy mi się troszkę kłócą. Chciałbym też, aby battle packi zostały, słuchajcie, naprawione, bo automatycznie na razie, autentycznie nie ma żadnej tutaj jakiejś przesłanki ku temu, kto te battle packi dostaje. One są w zasadzie rozdysponowywane chyba losowo, dlatego wydaje mi się, że na pewno fajnie byłoby, aby zawsze battle packi dostawała osoba, która jest na ekranie pod sam koniec, czyli ktoś, kto wyróżnia się pod względem przejmowania flag, pod względem bycia najlepszym czołgistą i tak dalej, i tak dalej, żeby faktycznie te battle packi świadczyły o czymś, że jesteś dobry. Żeby nie było to aż tak bardzo losowe, jak jest do tej pory. Oczywiście w dalszym ciągu fajnie, jeśli ktoś na serwerze dostanie taki battle pack za nic praktycznie, ale jednak aby ci gracze najlepsi w danym meczu byli faktycznie jakoś nagradzani.
Kolejna rzecz, której mi bardzo brakuje, moi drodzy, to poligon. Fajnie byłoby, żeby była taka możliwość dodania czegoś takiego w Battlefieldzie jeden, bo nie ukrywam, w Battlefieldzie cztery często się na ten poligon wchodziło. Już tutaj nie wspominam o graczach początkujących, którzy jeszcze do końca nie wiedzą, co się z czym je, ale na pewno taki poligon by się fantastycznie sprawdził. No i muszę też, słuchajcie, powiedzieć, że te serwery, która kustomizacja jest oczywiście dostępna już w Battlefieldzie, no nie są zadowalające jak dla mnie przynajmniej. Ja ostatnio muszę wam powiedzieć, że chciałem wykupić serwer w przypadku robienia filmu o obrażeniach, jak niszczyć czołgi, i zrobiłem to, ale okazało się, że nie można tego serwera ustawić na prywatny. I to jest moim zdaniem tutaj bardzo, bardzo duży minus, że w dalszym ciągu, w momencie, w którym jest już miesiąc po premierze tej gry, mamy sytuację, w której niektóre rzeczy w dalszym ciągu są w fazie beta albo nie działają tak, jak powinny, bo sam motyw wykupywania serwerów jest w dalszym ciągu w fazie beta. Także DICE, powinniście zrobić zdecydowanie więcej, aby to zostało naprawione. Także moi drodzy, to są te rzeczy, które tak naprawdę mi najbardziej wadzą i co jest ciekawe, to co przed chwilą powiedziałem, bardzo mocno kłóci mi się z tym poczuciem frajdy, jaką mam w tej grze, bo gra mi się w nią bardzo, bardzo dobrze, bardzo przyjemnie. Uważam, że jest bardzo wiele fajnych rozwiązań, zresztą to oczywiście na pewno wiecie już, bo oglądacie mnie. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co wy sądzicie, czy zgadzacie się z tymi moimi takimi małymi zarzutami. To są oczywiście małe problemy, dla mnie przynajmniej. Gra oczywiście w moim przekonaniu jest całkiem, całkiem dobra i nie mam tutaj jakiegoś wielkiego problemu z tym, jak się gra, aczkolwiek czasami odnoszę wrażenie, że cały czas dzieje się to samo i brakuje mi jakichś nowych wyzwań. Co oczywiście nie sprawia, że odbieram tytuł źle, ale patrząc dalekosiężnie, wydaje mi się, że może to być w dłuższym zamierzeniu jakiś delikatny problem dla niektórych przynajmniej graczy. Dla mnie raczej nie, ale dla kogoś, kto oczekuje wielu, wielu rzeczy do odblokowywania, może to stanowić spory problem. W każdym razie takie jest moje zdanie. Dajcie mi znać, co wy o tym sądzicie. Pamiętajcie oczywiście o konkursie. Wspominałem na samym początku w opisie wszystkie ważne, potrzebne informacje. No i dajcie mi znać, co wy sądzicie o Battlefieldzie jeden po premierze. Lepszy niż czwóreczka? Gorszy? Dajcie mi znać. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.